Się każdy zbliżyć boi.
Ponoć żyje w nim do dzisiaj biała dama, księżna Krysia.
I od lat czterystu z górą, wciąż osobą swą ponurą, kiedy tylko księżyc świeci, straszy nawet grzeczne dzieci.
Oj, uwaga, księżyc wschodzi.
Cicho! Zegar bić zaczyna!
Zobacz, co to biała dama!
Ludzie, nogi, już nas nie ma.
Och, ile tu kurzu! Wciąż ten kurz, nic więcej. O, już dwunasta! Muszę się przyszykować, przecież zaraz będę straszyć. Ach, jaka ja piękna. Ha, co by tu nie mówić. No. Lustereczko, ty wiesz przecie, czy piękniejszy ktoś na świecie? Co to? Znowu się zepsuło? No jak tak można? Tyle luster, to jest nie do pojęcia. Halo? Proszę mnie połączyć z warsztatem naprawy luster. Tak, z samym kierownikiem poproszę. Proszę pana, no jak tak można? To już tysiąc dziewięćset osiemdziesiąte drugie lustro. Proszę pana, proszę się nie tłumaczyć. W szesnastym wieku nie było żadnych kooperacji. Słyszy pan? Żadnych. Proszę natychmiast przyjeżdżać i koniec. Czekam. To jest nie do pojęcia. Tyle luster, to jest, to jest szczyt wszystkiego. To jest kompletna bzdura. Proszę.
Dobry?
Dobre. Jaki tam dobry, proszę natychmiast zrobić mi to lustro.
Co?
Jakie lustro?
No jak to, jakie to lustro?
No, no dobrze, ale
Tylko szybko!
muszę najpierw obejrzeć, co tu się stało.
Panie, no szybko, już powinnam straszyć, pan się guzdrze.
Ten ścianka jest cała luźna.
Ale ty tam grzebiesz? No popatrzcie, nie wolno! To jest mój zegar!
Ha! Pani chyba to lustro na podłogę rzucała albo coś, ja już nie wiem.
To jest moja sprawa, a po drugie, nic nie rzucam, po prostu się zepsuło.
Heniek, daj śrubę i śrubokręt.
A pan tylko gada i gada, a ja się bardzo spieszę.
Dobrze, pospiesz się. No taką śrubę przestań.
No szybko!
No dobra!
Przykręcimy tutaj te stare, trzymaj. Szybko.
Panie, długo to jeszcze będzie trwało?
Jeszcze chwileczkę, mogłaby pani nawet nie krzyczeć?
Rób pan, rób!
Przykręcimy tutaj jeszcze jedną. No, chyba będzie dobrze.
Już? No, może być. A należność proszę na mój rachunek zapisać.
Na co?
Na mój rachunek!
Pani się z tych rachunków nie wypłaci.
To jest moja sprawa, a po drugie, wypłacę się, nie martw się.
No to dobrze, do widzenia.
Do widzenia. Co ty tam masz? Nie, nie. Do widzenia, do widzenia. Ach, teraz Że są ładne. Już muszę straszyć, o Boże. Ha. Teraz zobaczycie, jak ich wystraszę. Ha. O! O, mama, ratunku, pomocy! Patrzcie, jak się boi. czterysta lat już to trenuję. Zdolna jestem, no nie? Ha. O! Patrzcie, jak się boi. Co by tu nie mówić? Cicho! Ktoś nadchodzi! Zaraz ich wystraszę! La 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 la. No jak to? Dlaczego się mnie nie boicie?
Dlaczego ty się bać? Pośmiać się z ciebie możemy.
Nie dotykać! Dotykać nie będę!
Zobacz, kopcioszek z balucie! Jaka wymalowana!
Kopcioszek smarkaczu!
No, no!
Ja mam czterysta lat!
Już to widzę! Pewnie!
Żadnego szacunku dla starszych nie mają. Hmm. Zaraz, zaraz. No dlaczego się mnie nie boicie?
Już ci mówiłem, pośmiać się z ciebie możemy.
Może wy też jesteście duchami? Nareszcie spotkałam bratnie dusze.
Jakimi tam duchami? Ej, zastępowy gepard melduje dwunastą drużynę harcerską. Mamy po dwanaście lat, a ty na liczniku masz najwyżej szesnaście.
szesnaście? To ja miałem, jak zaczynałam straszyć. A w ogóle, co ja z wami rozmawiam? Znikam do swojego świata.
Cześć.
Abrakanabra bin salbi! Teraz mi się na pewno uda.
Tak.
Abrakanabra bin salbi!
Bebe.
Tutaj!
Żółw melduje zadanie wykonane. Wszystkie zegary zatrzymano o pierwszej piętnaście.
Dziękuję.
Ludzie!
Się spisali.
No co ja mam zrobić?
Jasne, na zamku.
Jak ja mam zniknąć ze swojego świata?
Był zegar, zadanie.
Pałeczka nawaliła. No poradźcie coś, pomóżcie!
Ona do nas, naprawiajcie te lustro.
No. Co to ma znaczyć zegary zatrzymane? Co to ma wszystko znaczyć?
A to, że nasz bratni zastęp... A nie czytałaś ten plakat?
Plakat? Jakie, jakie plakaty?
Ona pewnie analfabetka.
Chyba, tak.
Nasz bratni zastęp Spitfire zrobił zegar słoneczny. I tylko tym będziemy się posługiwać. O!
No co z moim zegarem na wieży? Co to jest?
Śruba z twojego zegara.
No,
Spokojnie. No.
No co byście tu mi... No, zegar zepsuli. No jak ja mam zniknąć do swojego zegara? No przecież to jest porządną, białą damą.
Co byście komu nie zrobili? Puls mierzy, dawajcie zegarek.
Ty może wodę przyniosę?
No, żyje Tomek, no. Żyje, ale straszny puls.
Jezus Maria. Jezus.
Mocniej machaj.
Ale ona piękna.
No, no, tylko mi się nie zakochaj.
To już się stało.
Co się stało?
Kocham ją. I ja ją kocham.
Ja także ją kocham.
Chłopaki, zwariowaliście! W duchu się kochać! W białej damie powiem wszystko druhnie!
Tak, wszystko powiemy!
Tak No pewnie!
Miłość nie wybiera!
Wszystko powiemy, powiemy. Ona się powie, co oni wyprawiają. No, a może cukiereczka?
Nie.
Weź, Lizaczka, lizaczka!
Może lizaczka? Chłopaki!
Pomachajcie lepiej!
Chłopaki, na radę! Chodźcie!
Na radę!
Chodźcie!
My chcemy tutaj być!
Chodźcie!
Biała, jak się czujesz? No idziemy. Tak.
Niech druh nie myśli, że pójdziemy na zamek naprawić zegar.
Bo ona sobie pójdzie, a zresztą nie wykonamy tego zadania.
No dobrze, ale co my z nią zrobimy?
Jak to co, zostanie z nami?
No właśnie, zostanie, nie?
Zostanie, oczywiście!
Chcecie mieć takie coś na obozie? Zobaczcie, jak ona wygląda. Jak ona jest ubrana, jak uczesana. To uczesanie to ma bojowe.
A co ci przeszkadza jej fryzura? Zobacz na swoją.
Odczep się od mojej fryzury!
Przestańcie się kłócić, to musi jakaś poważna decyzja zapaść, a nie wasze bzdury i kłótnie. To jak? Zostaje z nami?
No oczywiście zostaje.
Nie! Kasia!
Zgódź się!
Kasia!
Zgódź się, no.
Niech zgódź się, niech zostanie z nami przez dwa tygodnie na obozie.
No.
Miejsca jest dosyć.
Nie będzie ci przeszkadzał.
No, uczeszesz ją tak, jak ty chcesz.
No, a jak nie będzie chciała, to uruchomi zegar zniknie do swojego świata.
No.
Właśnie.
Zgadzasz się?
Zgódź się!
Zgódź się.
Zgódź się!
No już dobrze, jeżeli tak wszyscy nalegacie.
Dobra, świetnie. Biała, chodź tu jak możesz. No, no po długiej i ciężkiej obradach, jak tam wolisz, no, zapadła taka decyzja. Pojedziesz z nami. Zgadzasz się?
Wszystko mi jedno. Chociaż tyle nieprzyjemności miałam przez was. Pojadę z wami, bo co sama mam robić na tym świecie, kiedy zegar zepsuty?
To dobrze. Weź sobie tą swoją pałeczkę. Jestem baczność! Spocznij, w szeregu zbiórka! A ty, Biała, trzymaj się, Kasia, razem ci wszystko powiem. Baczność! O, piękne z was chłopaki.
A my?
Lewo, wzrok! A ty mały z tą wielką torbą jak zwykle w drugim kierunku. No. Za mną marsz!
Cicho, słyszycie, mustangi wracają.
A wy gdzie chodzicie?
Stój!
Cały obóz na was czeka, wy co?
Wiecie, która jest godzina? Za karę jutro będziecie pracować w kuchni.
A
Nie, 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 ciszej! A teraz co się z wami stało?
Jestem baczność! W szeregu zbiórka! Kolejno odlicz!
Trzy, cztery,
Następowy, co to ma być?
Sześć. To takie zdechłe kury, oni się nauczą. Baczność! Kolejny odlicz!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Sześć.
Następna, wprost do raportu patrz! Druga drużynowa melduje, że zadanie wykonane. Zegary zatrzymano o pierwszej piętnaście. Znaleźliśmy białą damę, mówi, że ma czterysta lat.
Dziękuję, spocznij. Co znaleźliście?
Co? Co ty gadasz?
Jak ona wygląda? Ale no, jakim prawem ona znalazła się u was?
No bo to było tak, był
No cicho się, no przecież zegar widzieliśmy.
Zegar to widzieliśmy na początku, ale to...
Cicho, ja powiem, ja najlepiej.
A dlaczego drugi?
Ja powiem!
Ja powiem!
Ja
Najlepiej jak ona sama opowie.
No bo to było tak. Najpierw się lustro zepsuło. Zadzwoniłam, ci dwaj przyszli i to nawet szybko. Naprawili, zeg- naprawili lustro, ale przy okazji zepsuli zegar. Potem zaczęłam straszyć. Wszyscy się mnie tak bali, tylko oni nie. Ci to w ogóle się mnie nie bali. Potem zemdlałam, ci się zakochali i mnie tu przyprowadzili.
Zatem nie ryczeć i usiądź. Ty też. No dobrze, Tomek. Przyprowadziliście mi tu, jak mówicie, białą damę, ale co my z nią zrobimy?
No, myśmy sobie ustalili na, na że zostanie z nami. Niech się druga spyta Karina albo Kasia.
Tak, zostanie z nami.
No dobrze, a mundur?
No, chyba Basia ma.
Tak, mam i chętnie pożyczę, ale guzik jest tam odkryty.
E tam, przecież guzik można przyszyć.
No właśnie.
No, no dobrze, więc Basia, Kasia i Karina, przebierzcie ją. A my musimy się zastanowić, dlaczego ona jest taka smutna.
Ja pójdę. No, ja myślę, że ona mogła zniknąć do swojego świata, dlatego taka smutna nie była.
No, tak. Słuchaj, Tomek, a może ją coś boli?
Nie!
Na pewno boli ją głowa.
Z miłości do nich, bo oni się w nich zakochali. Ja nie, ja powinna.
No, na pewno.
Wiesz co? A ja uważam, że wy jej chyba coś zrobiliście.
My? Tak, my! Tak!
No nie wiem, ale na wszelki wypadek możecie ją chyba przeprosić.
Za co?
Tak, przeprosić ją!
Dobrze, a co zrobimy, żeby ją rozśmieszyć?
No, może...
Może Liza? Lizaka jej damy?
No,
A tam Drużyna, posłuchajcie, a może wymyślimy jej jakieś imię, jeśli ma zostać z nami?
Właśnie, kalendarzyk! O, może będzie wiedziała jaki.
Dobrze. Więc nad imieniem zastanówcie się do rana. A teraz musimy postanowić, co zrobimy z nią, bo przecież mamy dzisiaj zaplanowane biegi terenowe.
To my ją weźmiemy, nasza
Nie wy.
My ją weźmiemy.
Spokój! Jeśli drużyna Tomka ją przyprowadziła, no to niech ją zabiorą.
Tak.
Co?
Cicho, już przyszła. No nie, dziewczyny, ja tego nie wytrzymam. Zobacz, dziewczyno, jak ty wyglądasz. Czemu się nie uśmiechniesz?
Czemu nie?
Zobacz, jak oni wszyscy wyglądają przez ciebie, bo się nie chcesz uśmiechać. Oj, z tobą to naprawdę. Tomek, zróbcie coś, ja już nie wiem.
No dobra, chodźcie, chłopcy, ją przeprosimy. No. Ej, ty, biała. No tak jakoś wyszło, głupio, wiesz. My nie chcieliśmy ci krzywdy zrobić. Weź od nas te miłe pamiątki. Mój kalendarzyk, ładny.
A po co kalendarzyk? Może pierścień?
Kalendarzyk, a?
Pies?
A łańcuszek?
A co?
Mojego
Powiesić ci mam na nim?
A piłeczkę?
Ej, mojego.
A ty co? Rozmowę ci z procent dało. Ale mądrala.
Ej, ty biała!
Idziemy.
Mojego kalendarzyka nie chcesz? Mamusia mi go dała! O, no, poświęcony! Ten łańcuszek ma poświęcony, naprawdę. Też go nie chcesz? Taka ty jesteś? My nie będziemy harcerskiego horroru, horroru. <laughs> Honoru, takie trudne słowo. Dla ciebie nadszarpywać. Nie będziemy się przed tobą płaszczyć, jak takie płaszczki. Uśmiechnij się w końcu, nie? Zresztą równo drużynowo jeszcze ludzkie księgi nie zanotowały takiego załamanego ducha. Zresztą nie dziwię się wcale, że się w tobie zakochali, bo um, była prawie um, jak cukierek. Każdy harcerz wiedział, że, że najładniejsza wśród harcerek, lecz nie uśmiechała się.
Była prawie jak cukierek, każdy harcerz wiedział, że najładniejsza wśród harcerek, lecz nie uśmiechała się. Każdy harcerz tracił mowę, gdy ją pierwszy raz zobaczył. Zimny prysznic lał na głowę i piosenkę śpiewać zaczął.
Harcerko, harcerko, dziewczyno jak cukierek. Harcerko, harcerko, najładniejsza wśród harcerek. Dlaczego nie widzisz, co z nami dzieje się? Harcerko, harcerko, uśmiechniesz się czy nie?
Nie!
Harcerko, harcerko, dziewczyno jak cukierek. Harcerko, harcerko, najładniejsza wśród harcerek. Dlaczego nie widzisz, co z nami dzieje się? Harcerko, harcerko, uśmiechniesz się czy nie?
Nie! Już drugi raz wam mówię! Ha!
Smutne miny u harcerzy i pogoda deszczem płacze. Nikt na szczęście nie uwierzy, ni uśmiechu nie zobaczy. Błędne koło dookoła, na nic prośby i pogróżki, nic rozśmieszyć jej nie zdoła. Oj, wyrosły babie różki. Harcerko, harcerko, dziewczyno jak cukierek. Harcerko, harcerko, najładniejsza wśród harcerek. Dlaczego nie widzisz, co z nami dzieje się? Harcerko, harcerko, uśmiechniesz się czy nie?
Nie!
Harcerko, harcerko, dziewczyno jak cukierek. Harcerko, harcerko, najładniejsza wśród harcerek. Dlaczego nie widzisz, co z nami dzieje się? Harcerko, harcerko, uśmiechniesz się czy nie?
Nie! Tyle razy wam mówię! Głusi jesteście czy co?
To się nie uśmiechaj, dosyć nam twej kwaśnej miny, ale o tym zapamiętaj, że już ciebie nie lubimy. Ta piosenka tak jak inne niesie morał ku przestrodze. Kto uśmiechać się nie umie, ukarany będzie srodze. Harcerko, harcerko, dziewczyno jak cukierek. Harcerko, harcerko, najładniejsza wśród harcerek. Dlaczego nie widzisz, co z nami dzieje się? Harcerko, harcerko, uśmiechniesz się czy nie?
Nie!
Harcerko, harcerko, dziewczyno jak cukierek. Harcerko, harcerko, najładniejsza wśród harcerek. Czy uśmiech dla ciebie to taki trudny znak? Harcerko, harcerko, uśmiechniesz się czy
Tak! Drut zastępowy! Drut zastępowy! Wodę przyniosłem dla tych, która zemdlała! Słodziutka! dziesięć litrów! No dalej, gdzie ona jest? No lepiej ją sobie, no to zrobi! No, no, dziesięć kilometrów w nogach! A my to co? Najpierw powiem, żeby wszedł, a teraz tańczą sobie, no!
Za lasami, za górami tańcowała biała dama z harcerzami.
Straszyć więcej już nie chciała. Wesolutko się do wszystkich uśmiechała.
Teraz wy! Popatrzcie sami! Czy są takie białe damy między wami?
Krzywdy nigdy im nie róbcie, tylko szary i harcerski mundur kupcie.
A jeśli wam kłopot sprawiłaby ona, to bardzo prosimy, przyślijcie ją do nas!